trzysta pięćdziesiąt hektarów.
No właśnie, to jest, to jest spory areał. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, witam. Użytkujemy w tej chwili od czterech lat kombajn W trzysta trzydzieści, ale ten kombajn będziemy wymieniali na troszeczkę większy, na W czterysta czterdzieści.
Mhm. Bo pracował na jakim areale ten W trzysta trzydzieści?
trzysta pięćdziesiąt hektarów.
No właśnie, to jest, to jest spory areał.
Jak, no właśnie, jak na taki, jak na taki y, y, kombajn o, z silnikiem o mocy dwieście dziesięć koni i header powiedzmy cztery osiemdziesiąt, no to y, powiem tak, zazwyczaj było tak, że znajomego po prostu, który też miał John Deere'a, taki starszy model, trochę tam nam pomagał, bo w zasadzie to się nawet, nawet jeżeli płodozmian był ustawiony w ten sposób, że to się dosyć mocno te żniwa rozciągały w czasie, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Począwszy od jakichś tam zbóż czy roślin strączkowych, a, a kończąc powiedzmy na zbiorze powiedzmy gryki, tak, która jest dosyć późno, to jednak przy tym areale i przy tym kombajnie no nie starczało czasu często i tych okienek pogodowych, żeby sprawnie tą akcję żniwną przeprowadzić. Główną taką przesłanką do tego, żeby ten kombajn wymienić, bo przecież czteroletni kombajn no, mógłby jeszcze może pracować z dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat, tutaj nie ma problemu.
No oczywiście. Bo rozumiem, że nie było z nim żadnych problemów jakichś takich yy, mechanicznych.
Nie, nie, nie było żadnych, jedna tam taka mała awaria, ale może to nie do końca wina maszyny,
Mhm.
ale to też było właściwie tam drobiazg, po prostu tam dwa elementy trzeba było wymienić, które są na stożkach, gdzieś w pewnym momencie nakrętki się poluźniły, no i te stożki po prostu się na tej osi powiedzmy zniszczyły, no więc trzeba to było wymienić. Tam przy koszu wstrząsowym po prostu, no w zasadzie nie ma o czym mówić. A tak od czterech lat jest, yy, yy, ma tysiąc hektarów skoszone, bo tak dwieście, ponieważ właśnie tak jak mówiłem, trzysta pięćdziesiąt, ale kolega mi pomagał, czyli ja przeważnie kosiłem około dwieście pięćdziesiąt w sezonie, a on sto.
Mhm. Mhm.
W związku z tym ten kombajn po czterech sezonach, bo w tej chwili kończy czwarty sezon, skończyliśmy czwarty sezon, właśnie go przygotowujemy do zimy, jest myty, prawda, rozbierany, żeby to wszystko powyciągać z niego i poczyścić, no to jest tysiąc hektarów, tam tysiąc trzydzieści powiedzmy mam na liczniku zrobione tym kombajnem i w zasadzie, tak jak mówię, no można powiedzieć, że nic się nie zepsuło, oprócz tej jednej tam powiedzmy drobnej awarii. Tak, proszę Państwa, prezentujemy tutaj mój ukochany kombajn, do którego nikogo nie dopuszczam, chyba że już muszę to, ale staram się sam przeważnie kosić. I właśnie już chyba wcześniej mówiliśmy o tym, że no niestety kariera tego kombajnu w naszym gospodarstwie się kończy, ponieważ przepracował cztery lata, skosiłem nim ponad tysiąc hektarów w sumie. Yy, natomiast yy, no, chciałem tutaj wyjaśnić, tak jak często yy, mówią ci, którzy sprzedają samochody, tak, że nie, że przyczyna sprzedaży, jakieś tam wymysły, jakieś bajki.
<laughs>
Tutaj akurat jest tak, że faktycznie no, pojawiły się możliwości dofinansowania z P R O W u na modernizację gospodarstw, prawda, program modernizacji i nam się udało Złożyliśmy wniosek, dostaliśmy dofinansowanie na trzy gospodarstwa, taki wspólny wniosek, tam jest do dwustu tysięcy złotych na jedno gospodarstwo, więc maksymalnie można dostać sześćset tysięcy i do sześćdziesięciu procent tak, tego dofinansowania i nam się udało, więc y, zamówiliśmy y, u dealera nowy kombajn, troszeczkę większy i z troszeczkę innym wyposażeniem.
Mhm.
Taki jest więcej tam trochę takich rzeczy, których czasami tu trochę brakuje.
Mhm.
Można kosić sprawnie, oczywiście wszystko tu jest ten, ale wiadomo, no trochę wyższy model ma yy, przeważnie jednak wyższe, większe możliwości.
Mhm.
Mam tutaj na myśli zwłaszcza jedną rzecz. Yy, tutaj nie ma regulacji poziomej headera. I to na takim terenie, jak tutaj widzimy, bo ja często koszę w takim terenie zboża czy inne rzeczy, tu akurat sobie rośnie trawka, ale widać, że jesteśmy na takim terenie i w takim rejonie, gdzie jest teren pofałdowany, często ostro, tak?
Mhm.
I jednak to jest bardzo przydatna rzecz. Ja nie mówię o tym, że musi być powiedzmy jakiś tam Master Hill, tak? Kombajn typu Master Hill, ale chociaż ta regulacja poprzeczna headera na pewno, wydaje mi się, mi pomoże w tym nowym kombajnie.
Tak, tak.
Ale to jest jakby dodatkowa rzecz. Natomiast tak jak powiedziałem, głównym tym, tą przyczyną powiedzmy tego, że tego kombajnu, że ten kombajn wymieniamy na, na, na nowy, no to jest to, że to dofinansowanie po prostu, tak? Ta dotacja została przyznana i chcielibyśmy po prostu skorzystać z tej dotacji. To jest też fajna rzecz, bo dzięki temu, prawda, już rozmawialiśmy wcześniej o finansowaniu fabrycznym, prawda, jakie ma zalety, a dofinansowanie oczywiście też. Często nie moglibyśmy sobie pozwolić na zakup jakichś maszyn, nie moglibyśmy korzystać, nie moglibyśmy, prawda, bo nie stać by było nas na zakup, powiedzmy, nowszych maszyn, czy, tak, czy właśnie określonych maszyn, powiedzmy określonej klasy z takim wyposażeniem, jak na przykład przy traktorze mówiliśmy o autopilocie, o innych rzeczach. Mogłoby być po prostu trudniej o wiele, gdyby nie to, że jednak te dotacje są i z tego korzystamy i tu właśnie mamy taką sytuację. Też w zasadzie mamy tutaj taką specyfikę, że mamy pola otoczone lasem często, więc zawsze robimy taką akcję przed rozpoczęciem sezonu wegetacyjnego, gdzieś tam, prawda, zimą jeszcze, kiedy te drzewa jeszcze nie rosną, że trzeba tam wzdłuż tej granicy trochę na przykład gałęzie okrzesać. I to jest ta sama sytuacja, jeżeli jest jakaś droga, to trzeba po prostu ją przygotować, wjechać, prawda, troszeczkę gałęzi obciąć, żeby nie przeszkadzały, no i tyle, nie?
Tak, te przejazdy, żeby tych maszyn nie niszczyć, nie?
sześćdziesiąt sześć trzydzieści, jeszcze mamy pięćdziesiąt osiem dwadzieścia. To jest kochany, kochany traktorek.
A, to pamiętałem. No,
Tak fajnie chodzi do dzisiaj, ja już ma kurde dwanaście tysięcy godzin prawie i nie do, nie do, nie do zarżnięcia.
nie do zdarcia, nie?
Możemy porównać go z W trzysta trzydzieści, no bardzo podobnie.
Może pan porównywać, oczywiście.
Instrukcja smarowania jest, akumulator jest na wierzchu, bo tam jest tak ba- bardzo zabudowany.
Tutaj mam akumulatory, tak jak widać.
To będzie, to będzie lepsze, bo Do umycia, do czyszczenia, wiesz, będzie lepiej, nie?
Dokładnie.
A tutaj kasta z, z, z prądami widzę jest tak samo dokładnie, nie?
Dokładnie, wszystkie. Tak, tutaj są bezpieczniki, również elektryczne.
No tu przenośnik jest inaczej zrobiony, nie? To, to, to jest, tam jest inaczej trochę.
Dokładnie, wszystkie punkty smarujące, co ile godzin ma pan to zaznaczone.
Jest skrzynka też, tylko jest umieszczona tutaj w środku pod taką gumową osłoną, a tutaj jest cała, cały schowek, nie?
Tak. No. Tu widać też niektóre, niektóre e, rzeczy mamy centralne smarowanie, że w jednym miejscu wyprowadzone wężykami, nie trzeba się gdzieś
Mhm. No, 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 no.
Wiecie panowie, z drugiej strony,
tam skradać.
Tak.
z przodu, z tyłu, header.
Mitasy. No dobra, niech będzie na mitasie.
Przenośnik pochyły, to wiadomo, wszystko.
Tak. Znaczy to, ta różnica, bo my jeszcze mamy to W trzysta trzydzieści takie, że nie ma automatycznej regulacji wysokości headera i nie ma pochylenia bocznego, nie?
Mhm. Aha, no, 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 no.
To wszystko po prostu tam jest sztywno, a, a góra, dół, no to tylko mi na wyświetlaczu mam procenty i muszę ręcznie sobie tam, nie?
No, no, no. Ustawić, dokładnie. Tak, tego to jest.
Nie, to będzie do, do tego, do podsiewaczy, nie?
Do podsiewacza, no.
Żeby podsiewacze wyciągania, no.
Tak.
Tak, tak, bo tam też jest tylko krótsza, nie? No tu jest jednak większe, nie?
Też są wszystkie punkty z tej strony.
Tylko widzę, że tutaj ma na tych drucikach, takich na tych sprężynach, a my mamy te takie z tworzywa, nie?
Te plastikowe.
Te plastikowe. I tak się przyzwyczaiłem, nie wiem czy tego, no to, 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 to już tam John Deere dobrze wie, no, że pewnie ten, ale tamte mi się tak podobają, takie fajne, a tutaj jakby, ale wydawało mi się na początku, jeszcze kilka lat temu, jak właśnie ten W trzysta trzydzieści, nie?
No. No to już tak
Yy, tam się interesowaliśmy w ogóle i tak dalej, to było cztery, że W trzysta trzydzieści i W czterysta czterdzieści też miał header, no tak, zależy jaki header pewnie.
Dokładnie.
Tu jest po prostu no, no, nowa generacja headerów i to jest troszeczkę szersze niż, dlatego pewnie są te.
Panie Jacku, bardzo się cieszę, że zdecydował się Pan e, zaufać nam. I z ciekawości właśnie chciałem Panu zadać pytanie, co spowodowało, że zaufał Pan właśnie John Deere'owi, tej marce?
No, sytuacja jest taka, że yy, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, my już od yy, dawna yy, zdecydowaliśmy się na ciągniki. Używamy ciągników marki John Deere i oczywiście również yy, kombajn W trzysta trzydzieści wybraliśmy. Już idąc powiedzmy, te, także tutaj wybór powiedzmy kombajnu W czterysta czterdzieści, jakby troszeczkę, prawda, większego kombajnu i takiego bardziej zaawansowanego z lepszym wyposażeniem, no już była jakby zupełnie oczywistą yy, konsekwencją, nie? Nie, nie, nie było sensu po prostu jakichś eksperymentów, bo te sprzęty nam się sprawdzają, tak, są dobre. Jesteśmy bardzo zadowoleni, więc to jest oczywista sprawa, nie?
Kontynuacja e, wyboru.
Tak jest.
Cóż, tak, zapraszamy do firmy Kuhn Maszyny Rolnicze, aby zobaczyć kombajny, ciągniki i dokona, dokonać takiego wyboru jak Pan Jacek.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy to <laughs> oglądają.
Pozostaje mi tylko gratulować, życzyć wydajnych i udanych żniw.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Szerokiej drogi.
Dziękuję.